Przemysław pyta, czy pan prezydent Karol Nawrocki jest wciąż prezydentem wszystkich Polaków, czy może jak Andrzej Duda, który w maju 2017 stwierdził, że nie da się być głową państwa dla wszystkich obywateli, chociaż pan Andrzej Duda, prezydent, też zmieniał zdanie. Raz był, raz nie był. Po części, jak dodaje, jak to pisał to słuchacz Przemysław, po części odnoszę się do tego, co pan mówił, co pan prezydent mówił 11 listopada podczas uroczystości. <clears throat>
Niech najlepszą odpowiedzią na to pytanie naszego słuchacza będzie to, że pan prezydent jest liderem rankingu społecznego zaufania. 53% Polaków bardzo dobrze lub dobrze ocenia te 100 dni prezydentury Karola Nawrockiego. Tak, pan prezydent każdego dnia udowadnia, realizując tą swoją zapowiedź z kampanii wyborczej po pierwsze Polska, po pierwsze Polacy, że jest prezydentem wszystkich Polaków i każdego dnia o tym się przekonujemy. Każda decyzja, czy to te dotyczące wymiaru sprawiedliwości, czy te dotyczące obniżenia cen energii dla Polaków, czy te, które dotyczą wsparcia dla tych strategicznych, ważnych inwestycji cywilizacyjnych, jak chociażby powrót do pierwotnej koncepcji CPK. To wszystko to jest dorobek tych 100 dni prezydentury i ten najważniejszy, kwestia bezpieczeństwa państwa. Szanowni Państwo, to, że Polska ma utrzymany potencjał obronny wynikający ze sojuszu polsko-amerykańskiego i zmaterializowany w obecności amerykańskich żołnierzy na naszej ziemi, to jest wyłączna zasługa Karola Nawrockiego. 2 wizyty w Stanach Zjednoczonych, 6 rozmów z prezydentem Donaldem Trumpem i sytuacja Polski jest zdecydowanie lepsza niż innych państw wschodniej flanki NATO, niż innych państw naszego regionu. To są te zasługi Karola Nawrockiego. Gdyby Donald Tusk miał takie tempo realizacji swoich wyborczych obietnic jak Karol Nawrocki, bylibyśmy jako państwo w zupełnie innym miejscu.